To jest Cybertruck zbudowany z Lego, a to jest prawdziwy Cybertruck. A dziś kupię wszystko to, co złożą moi przyjaciele. A dokładnie Ostry, Julka, Wera, Kinga i Justek. Także kochani, wylosujcie jeden sklep na waszą parę, który przypada wam. Kto chce losować?
Na naszą parę?
Tak.
Trzy, cztery dawaj. Trzy, cztery.
Ostry losuje.
Ja decyduję, kto, kto wybiera.
No.
Wyjął karteczkę fioletową.
Dobra,
Z sklepu, który jest napisany na tej karteczce, musicie złożyć rzecz, którą ja później kupię. Ja oczywiście nie będę wiedział, co wy składacie i wy wręczycie mi wszystko naraz i będę próbował dopasować to, co jest w sklepie.
Sklep odzieżowy.
Uuu, dobra.
No jak dobra, ciężko będzie cokolwiek złożyć z sklepu odzieżowego.
Sklep odzieżowy. Jak to stary ciężko? Buta możesz ułożyć, koszulkę, bluzę.
No ale koszulka, bluza kosztuje mało pieniędzy, stary.
To byś tylko wydał z kasy.
Stary, no to chodzi w nie?
Dobra.
Dobra, to ty losuj, bo potem będzie na mnie.
Nie no, Wera.
Losuj, losuj.
Dawaj.
Losuj.
Nie, bo potem będzie na mnie.
To papier, kamień, nożyce. Trzy, cztery. Przegrana losuje. Wylosuj sklep w takim układzie. O, ale oddaj, dwie kartki masz.
Wow.
Dowolny sklep.
O Boże, we win!
Zielone.
Zielone, zielone. Sklep elektroniczny, tak jest!
Sklep elektroniczny.
Dobra.
A teraz wylosujcie kwotę.
Teraz ja losuję.
Kurde, ale kwota, dobra, ty będziesz dobra w kwoty, jak najwięcej wydaj pieniędzy.
Ale kwotę spokojnie każdy ma z osobna.
A.
Kręć.
Mocno, mocno.
pięćdziesiąt złotych.
Pięć dych to jest spoko.
pięć dych.
Dobra, sześć stówek, ja po to tutaj tak, sześć, sześć stów. Jest! czterysta, ale co ja kupię w sklepie odzieżowym za czterysta dwadzieścia złotych?
Do czterystu dwudziestu złotych.
Parę rzeczy możesz kupić. Buty, kurtkę, na przykład szalik.
Wera, losujesz teraz. Do ilu pieniędzy będziesz budować coś, co ja będę musiał kupić? Proszę bardzo. pięćset złotych. pięćset złotych. Wera za pięćset złotych w dowolnym sklepie. No, dawaj Kinia, teraz twoja kwota w dowolnym sklepie też. Będzie to dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście
Jest okej,
tak.
Wylosuj kwotę.
dwa tysiące złotych. Było dwa tysiące złotych?
Chciałbyś, nie było.
Dobra, stary. Mocno.
A na kole, na losie już.
Nie patrzę, nie patrzę i nie słyszę.
Naprawdę.
La, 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 la. No nie, no dziesięć złotych w elektronicznym, to co ja kupię? Baterię? No i stary jeszcze raz schowałem.
Dobra, proszę.
I dodamy, dodamy, co? Bo jestem sam, sam układam klocki.
Dobra, sam układam Masz, najwyżej będziesz miał jedenaście złotych.
Sam układam klocki, to żeby dwie Dobra.
Może być, żebyś miał trochę więcej. dwieście
sześćdziesiąt, jest! dwieście sześćdziesiąt złotych.
dwieście sześćdziesiąt złotych. Bo na złożenie macie piętnaście minut. Powodzenia! piętnaście minut, Czas, start.
Mamy.
Generalnie co byś chciała?
No ja chciałam, Ja chciałam generalnie Lego, stara, ale ty nie lubisz Lego.
złotych? Ale jak wybierzemy Empik, to ty będziesz mogła wyłożyć Lego, a ja na przykład...
Lego, książkę, albo płyty, albo cokolwiek.
Albo grę planszową.
Albo grę planszową.
Ale
tylko jak zbudować?
Ja się nie znam na Lego, gościu.
Ja bym to odpróbowała cheatować, że to jest ludzik Lego i S.
Nie można tak.
No ale wiem właśnie.
Justek się zastanawia, co może zbudować z Lego, a wy pamiętajcie, że filmy są codziennie o piętnastej piętnaście.
Dobra, jakbym zrobił słuchawki, jakbym zaczął robić coś takiego i takiego i to już by było takie coś, że wiesz, że zakładasz i że tutaj są słuchawki po prostu.
Co mogę w sklepie odzieżowym? Sklep odzieżowy to jest jakiś H and M, Zara, Bershka, takie rzeczy, więc ja jestem w stanie ewentualnie jakieś buty.
Wezmę ludzika zrobię. O, zrobię ludzika.
No, Ej, ale tak, że to jest tak, że się odkłada części Lego od siebie, żeby się gryźli, ja też tak zawsze robię.
to, to jest dobry pomysł. Ej, no.
Zrobię buty na kółkach.
Buty na kółkach?
Tak, no bo nie da inaczej się zrobić, nie ma korków. Muszę zrobić buty na kółkach.
Ale to wygląda jak taki kapturek na zimę, to co ja noszę. W innym kolorze fajnie.
By to było, tylko czy czajnik skapnie się, o co mi chodzi.
No właśnie, to chodzi o to, żeby czajnik skapnął, o co ci chodzi.
To jest najgorsze, nie?
No właśnie.
Macie minutę, żeby zdecydować sklep jaki.
No Empik.
Przestań nas pośpieszać, jest stresujące.
Tylko Empik, tylko jak
Empik?
Okej.
zbudować grę planszową?
Empik, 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 Empik.
Książka.
Płyta.
Te do malowania są różne do, na płótnie.
Ale ja nie umiem budować z Lego, gościu.
A mogę zobaczyć na internecie, jak wygląda ludzik Lego?
Nie. Nie.
Aha.
Przecież masz tu ludzika, miałaś.
No, no tak, ale... Aha, to tak wygląda ludzik Lego?
No a co to jest za ludzik?
<laughs> No cio!
Za dwieście sześćdziesiąt złotych można by było taką hulajnogę jakąś może. Ej, byłaby hulajnoga za dwieście sześćdziesiąt złotych w sklepie elektronicznym? Nie, nie byłaby.
Widzowie, ja się zdecydowałem, chcę wziąć buty. Takie do czterystu dwadzieścia złotych, dlatego że ja nie mam za bardzo w jakich butach chodzić.
Fajna cena, bo będą na pewno jakieś.
Um.
A ja chyba postawię na to, że ja bym chciała mieć taką czapeczkę na zimę, czyli takie ala kapturek, ale nie wiem, czy czajnik skuma, o co mi dokładnie chodzi. Jak zrobię tak, to nie za bardzo wiem, czy on wie, o co mi chodzi, bo on może pomyśleć, że to może jakaś bluza. I boję się, że ewentualnie jeszcze pomyśleć, że to jest w kolorze czerwonym. Ale kolor czerwony no to kolor ostrego, nie? Mo- mogłabym mieć taką ewentualnie bluzę.
Dobra, słuchaj, ja buduję sztalugę i ona wygląda tak. Czy on y, skapnie się, że to jest sztaluga, czy przyjdzie mi z oknem? <laughs> To nie jest taka szansa, stara. Czekaj.
Ej, czemu to nie wchodzi tutaj? Excuse me. Ja chcę ludzika Lego zbudować z nadzieją, że on się skapnie, że mi chodzi o Lego. To mam pewne problemy.
Można, jak najbardziej.
Mhm.
To wygląda jak znak protestu.
Cii, hejterka. Ja nie umiem budować z Lego.
Zróbmy myszkę komputerową. To będzie moja podstawa. Albo klawiaturę. Klawiaturę może by było łatwiej zrobić. To jest długie klawiatura, za długie. A to za krótkie. Trzeba sobie radzić z tego, co jest. Biorę to. Muszę to sobie połączyć od spodu. Tak połączone. Biorę sobie jeszcze jedno, żeby też było połączone od spodu. No i teraz potrzebuję mieć dużo klocków, które by były po prostu przyciskami na tym. Co no, zrobię takie pyk, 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 pyk. Nie. Dobra, muszę zacząć działać.
Jakby położyć klapka, to jakby go trzeba było zrobić. On musiałby pójść tutaj do góry. O dobra, dobra, zrobię klapka. Patrzcie to! Patrzcie, co się dzieje! Klapka robię! Tu i tu musi w dół zejść. Inteligencja! Jak tutaj zejść teraz w dół? Tak może tylko po prostu wezmę dwa buty i wtedy będzie wiedział, o co chodzi, nie? Jak dwa złożę, dwie klapki, to każdy będzie wiedział, że chodzi o dwa, nie?
No. Ja potrzebuję nóg! Ej, w ogóle ja zapomniałam, jaka to jest frajda z Lego.
Lego są super, no.
Ja chyba zrobię takie coś, jak macie witryny sklepowe, że macie takie przezroczyste i zrobię taką budowę i tam postawię twoją agentkę. Mam nadzieję, że on zrozumie, że to chodzi o kapturek, a nie chodzi o koszulę, nie?
Ja mój będzie miał po prostu dwie kolorowe nogi ludzik Lego. Nie wyobrażam sobie tego tak szczerze. Tego ludzika. Eee!
Całkiem dobrze, masz dwie nogi.
No dwie nogi i teraz potrzebuję to złączyć właśnie jakoś.
To już stoi, to już stoi.
Stoi, stara, stoi, jest okej.
Krzysiu.
Zębami ostro robił.
No bo zęby stracę.
siedem minut jak coś, nie?
No cicho, stresujesz.
Aaaa! Jezus!
Więcej klocków potrzebuję. Są tu jeszcze klocki? Dobra, są tu jakieś klocki jeszcze. Miejsce potrzebuję, miejsce. To może być góra mojej klawiatury. Mm, za długie, za długie, za długie. Idealnie! Klawiatura taka jest mniej więcej? Jest taka mniej więcej. Dobra. Co jest największym przyciskiem na klawiaturze? Spacja! Więc musimy teraz znaleźć kilka przycisków do zrobienia spacji. Wszystkie długie, wszystkie długie to są... O! Dobra, mam. Mam spację. Tu będzie spacja. Jest spacja. Mamy spację zrobioną.
piętnaście minut to jest bardzo mało czasu.
piętnaście, piętnaście minut to jest naprawdę bardzo mało.
Jak czas, jak czas, jak czas?
sześć minut.
Ile? Jak ja nic nie mam praktycznie.
Czekaj.
Czekaj, bo ja tu muszę na
Czy to wygląda jak klapek?
No jak się tak przymknie to jedno oko, trochę się tak oddali.
Nie Wygląda, czy wygląda?
Trochę to mi w ogóle wygląda jak taki statek, nie? Pływający, taki jacht.
Kurna, jak to zrobić, żeby to miało sens?
Statek pływający.
To musiałoby się u...
To wygląda trochę tak wycofująco się. Daj to trochę bliżej.
Nie, zrobię tak, zrobię tak, zrobię tak. Tak zrobię.
I dobra, nie zagaduj mnie, nie zagaduj mnie, ostry.
No ale z tobą nie gadam w ogóle.
Mam nogi i tu, jakby, nie?
Dobrze to wygląda.
Nogi i tułów mogę mu jeszcze... Albo dobra, to będę...
Zrób mu jeszcze z takich mu zrób palce.
No właśnie chciałam tak stópki, nie? Że tutaj...
No, no.
Boże, to jest tyle Lego, że ciężko coś tu znaleźć. Ja właśnie teraz zaczęłam się trochę martwić, bo przecież ja mu nie zrobię rąk.
Prawie jak sztaluga, no prawie, prawie. To się nie łączy ze sobą, no jak?
Czemu one są takie niewymiarowe? Chciałabym, żeby każdej wystawało po tyle samo, estetycznie, żeby było, bo nie lubię, jak jest nieestetycznie. A nie da się tak. O, bo zawsze musi wystawać tu dwa, a tu jeden. Bez powodu.
Potrzebuję masę dosłownie takich klocków, które poprzyczepiam w różnych odstępach i to będą klawisze. Shifty, nie shifty, police. Mhm. Ale w ogóle jak byłem mały, to bardzo lubiłem klocki Lego i praktycznie od, nie wiem, od kilku lat do, nie wiem, do kilkunastu dostawałem co rok na gwiazdkę klocki Lego od moich rodziców, więc ja jestem dobry w klocki Lego. Ja lubię klocki Lego i cieszę się, że cieszę się, cieszę, jestem dobry w klocki Lego, ale w mówieniu nie do końca. Wiem, że mam przewagę, żeby zbudować coś fajnego. Aha, dobra, to taki klocek jest, ja to chciałem odpiąć. Zobacz, jaki klocek dziwny. Nigdy takiego klocka nie widziałem. Jak, te, jak influencerki tak jak reklamują produkty, to tak jest. Cztery minuty.
Ile? No nie ma szans, no nie ma szans. Kurde no!
Nie denerwuj się, ostry.
Ale wiem co, wiem co! Inteligencja!
Inteligencja!
Ej, patrzcie, patrzcie, jednym, jednym ułożeniem, tak, tak, nie? Czy nie? Nie.
No nie wiem, stary, a jakbyś to dostał w sklepie odzieżowym, że masz takie coś kupić, to co byś pomyślał, że co to jest?
Stary, nie wiem.
Justek, jak chodzisz do galerii, to widzisz taką witrynę. Jedna taka babeczka stoi zawsze.
Stoją takie babeczki, ale zakładam się o dwa tysiące złotych, że on tego nie zgadnie, że chodzi o kapturek, ale luz.
No a o co? Błagam, tylko nie o ten krawat, a nie o te spodnie.
Prawie git, nie?
Mam nogi, jak, jak ja mam zrobić, żeby on rozumiał, o co mi chodzi? Jak mu się robi ręce? Takie krzywe są nieraz Lego.
Boże święty!
A układałyście kiedyś Lego w ogóle?
Ja nie, ja nie układałam w ży... No widzisz, co się dzieje, jak gadam?
Ja lubię Lego, ale to jest moja nieodkryta miłość, bo ja w dzieciństwie w ogóle nie miałam Lego.
Biedny!
Ani jednego zestawu nie miałam Lego.
Serio?
Ja się w dzieciństwie bawiłam na podwórku.
Mhm. To też prawda?
Dobra, to jest spacja moja. Dobra, jakbym robił takie odstępy, czy on będzie wiedział, że to jest klawiatura? Jak nie będzie odstępów. O, tutaj tab też jest taki. Escape. Jest escape w prawym górnym. No nie, no popsuli klocek. Patrzcie to. Nie, jest klocek w klocku. To jest zakazane w klockach Lego. Nie wolno tak robić. Dobra, inny klocek. No nie! Wziąłem inny klocek, jest to samo. Zobacz, oni mnie oszukują.
Suwaj się, suwaj się.
Nie, no!
No sówka, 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 sówka.
Bo ci zaraz przywalę tą pałeczką, nie?
Dobra, sorry. Tu.
Ja muszę zbudować jeszcze takie opakowanie dla torebki, żeby on rozumiał, że to jest sklep taki, wiecie, z takimi ładnymi ciuchami. Ej, to nie jest takie szczerze łatwe w ten.
Dobra. To jest mega trudne w piętnaście minut, żeby coś ułożyć.
Patrz, co znalazłam! To jest takie coś do witryny sklepowej.
No i co?
No i pyk, na pewno zrozumie, o co mi chodzi.
Na pewno się nie zrozumie.
Gdzie jest jeszcze taki element? Widzisz coś takiego? Bo wtedy mogę mu zrobić rękę.
Nie wiem, Kinga.
Przecież na bank jeszcze coś takiego ala podobnego jest.
Ja muszę teraz nagrywać...
Dobra, na razie będzie miał jedną rękę. To w ogóle nie wygląda jak miało!
Ja...
Dobra, może jak będzie wyższy, to będzie bardziej podobny do czegoś sensownego.
No kurde, czajnik mi kupi billboard, nie? W Empiku.
Twoja czy klocka?
Klocka.
Wielkie poszukiwania klocków. W jakiś fajny sposób mógłbym tutaj zrobić, zaakcentować strzałki, tylko jakoś na, na niebieski kolor potrzebowałbym.
Strzałki zrobić. On będzie myślał, że to jest serio klawiatura, bo ja to zrobię naprawdę dobrze, tak, że to będzie wyglądało jak przykładowo klawiatura.
Ja robię podstawkę tutaj pod klapki. Zaraz będę tutaj robił jednego klapka i zrobię dwa i do klapek włożę do każdego po człowieku, żeby było wiadomo, że to chodzi o człowieka, że, na, że stoi na klapkach. Wiesz, o co chodzi? To będzie przekminka mocna.
Ale ej, ej, gdzie to było? Miałam jeszcze jedno takie. Jest, ona stówę zrozumie, o co mi chodzi.
O tak, o tak! Zobacz!
Poka!
No klapek, czy nie? No kurde, ale przecież to idealne jest, dobra. Dobre jest, co? Jest dobre.
Obok postawię po prostu takiego skurczybyka, który będzie wyglądał tak samo. Nie wiem, jak to zrobić w sumie. Nie mam głowy. No nie mam głowy, no trudno. Nie mam głowy, nie mam jednej ręki.
Jak on nie skapnie się, że to jest sztaluga.
Ja mam pewność, że on się nie skapnie, co ja robię.
Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce.
Zgubiłam tą część, trzymałam ją w ręce przed chwilą. Dobra, jestem, jestem okropna. Te klocki.
Niebieski kwiat i kolce.
No czy to już nie zaczyna wyglądać jak klawiatura? Powiedz mi. To jest normalnie klawiatura, ty. Ja pierdzielę, jestem naprawdę geniuszem klockowym. Ja jestem naprawdę... Ja się boję. Wszystkie zgarniam połówki i takie kwadraty, żeby z nich przyciski porobić, bo ich potrzebuję. Opór. Rzeczywiście to jest stresujące, jak jest tak mało czasu na te klocki. Helikopter, helikopter. A W S D. Trzeba zaznaczyć A W S D i on będzie wiedział, że to jest gamingowy komputer. A W S D. Każdy, kto gra w gry, wie, że to są... A, tak. Dobra, wie, że to są przyciski do grania w gry. Tym się zawsze chodzi.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Tutaj jeszcze, tu jeszcze po bokach trzeba.
Ej, dobra, zmieniam koncepcję, zmieniam koncepcję. Ona mi się tam nie mieści.
Dobra, patrz, patrz, patrz. I klapek. Tu jest cyk, klapek. Dawaj mi tego człowieczka, człowieczka. Człowieczek stoi w klapku. Patrz, cyk tu. Kurde, jak go teraz położyć, żeby to miało sens. O tak, tak zrobię.
Jezu!
O tak zrobię, tak.
Nie!
Że tu jedną nogę ma. Julka, Julka, patrz, powiedz mi.
Jezu, wypadło mi, poczekaj, poczekaj!
Oj, powiedz mi, czy to ma sens. Tutaj będzie stał człowieczek, że będzie miał tylko...
Że nosi klapek, fajne.
Tak, że tylko jedna, że tylko jedna noga. Wiesz, o co chodzi?
Fajne.
Kurde, no trzymaj się!
Teraz patrz, od razu widać, że to jest sklep odzieżowy, bo jest ona trochę niżej, tu jest taka witryna cenowa na przykład. I teraz muszę to, to obudować tylko i będzie git.
No.
Zobacz, jak to ładnie wygląda. Tu jest taka cenowa, tutaj ma tą torebeczkę, czyli że wiesz. Wypadłam.
No to już z powrotem.
Nie potrzebuję facetów w swoim życiu, nie potrzebuję. Ach, mówię.
Dobra, i teraz niektóre klawiatury są takie, że tutaj mają takie, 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 się coś otwiera, żeby ta klawiatura była nie tak, tylko tak. To ja robię to samo. I mam, ej, A W S D, tutaj strzałki.
Długość jest identyczna, patrzcie, te klapki będą identyczne, tylko inne kolory, a to się nic nie dzieje, tylko kolory to są luz.
Ej, ona nie ma rąk, ona nie ma rąk!
Patrzcie, patrzcie, patrzcie tu. Idealne, ide, ide. Aha! Jak to zrobić, jak to zrobić, żeby to miało sens, wie co?
Tego ci brakuje.
Nie.
Tak.
Nie. Kurde, ja nie układałem klocków Lego, jak byłem dzieckiem, bardzo mało układałem.
Serio?
Naprawdę bardzo mało, nie wiem, jak to zrobić. Jak to zrobić, jak to zrobić? Może jeszcze jedno do góry po prostu podbiję. Mam, dobra, jest git, jest git, jest git. O, zobacz!
Skończyłam. To wygląda jak krzesło duże.
dziesięć sekund.
Cicho! Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
On po prostu w razie czego tu stanie obok.
Jeden czerwony element, jeden czerwony element mi brakuje. Jednego płatka.
Koniec.
Kurde, to nie wygląda jak Lego!
Odkładamy klocki. Jak on dostanie to, pójdzie do elektronicznego, to niemożliwe, że się nie skapnie, że to jest klawiatura. Normalnie jest zaakcentowane A W S D, Enter, spacja i strzałki. I to tyle. Escape, cyk. Control, Alt, Delete.
Tu masz klapka, tu masz przerwę, że można włożyć nogę. O, i że można tutaj włożyć normalnie palec.
Ja już mam.
Już masz?
Sklep dziewięć pięć, trochę to wygląda jak krzesło, troszeczkę, ale widać, że ten kapturek bardzo...
A co ty chcesz, żeby ci kupił kapturek?
Kapturek.
Weź pod uwagę, że po prostu musisz to zrobić w taki sposób najprostszy, jaki się da. Nie taki, wiesz, po kobiecemu. Nie takie domyśl się, to takie bardziej...
Ale jak domyślam, że ten czerwony kapturek od razu...
Ona nie ma rąk!
Każdemu udało się złożyć swoje Lego, więc przyszedł czas, abym udał się na zakupy. Moi kochani, jesteśmy już w galerii, gdzie w tym pudełku mam właśnie wszystkie złożone klocki Lego od moich przyjaciół. Mam nadzieję, że poradzili sobie z tym dobrze i że ja będę wiedział, co ja mam z tym zrobić. Dużo ludzików. Nie wiem, co to oznacza, ale ktoś może chce jakiś samochód albo może figurkę, jakąś strażaka, nie wiem, o co chodzi. Dobra, muszę zajrzeć na instrukcję, którą mi Justek wysłał, żebym wiedział, co do jakiego sklepu należy i będę po prostu udawał się pod ten sklep i tam brał konkretną figurkę i próbował dopasować ją do czegoś, choć już widzę, że będzie ciężko. No dobra, no to szukamy sklepu odzieżowego, no. Zadzwonię do Justka i się zapytam, kto miał sklep odzieżowy, to przynajmniej spróbuję znaleźć coś dla kogoś albo iść tym tokiem rozumowania.
No.
Ej, Justek, powiedz mi, pamiętasz, kto miał jaki sklep?
Tak.
A kto miał sklep odzieżowy?
Odzieżowy sklep miał... Już ci mówię.
czterysta dwadzieścia złotych.
A po co ci wiedzieć, kto to, kto, kto to miał?
Stary, bo ktoś mi do sklepu odzieżowego złożył samochodziki i chce zrozumieć tok myślenia danej osoby.
Musisz sobie rozkminić, musisz sobie rozkminić, to nie są samochodziki, stary.
No jak nie są samochodziki? Co to jest?
Weź pod uwagę, że to są dwie rzeczy i to jest sklep odzieżowy. Co może być w sklepie odzieżowym, jak są dwie rzeczy? Zresztą, stary, ty musisz kupić to, to uważasz, że to, to jest, to jest złożone, stary.
Rzeczy do biegania.
Okej, dobra, podpowiedziałeś mi trochę, dzięki Krzysiu.
No, elo.
Elo. To są klapki!
I w taki sposób zacząłem poszukiwania klapek.
Tutaj znalazłem takie kapciochy. To są trochę takie kapcie. Zielone, no zielony kolor, zielony kolor albo szary kolor, nie? Najgorsze jest to, że ja nie wiem, w jakim rozmiarze te kapcie mam kupić, te, te klapki. Obstawiam, że klapki, no to ostry, raczej prawdopodobnie. Najlepiej byłoby wybrać jeszcze z jakimiś przyczepkami, to powinny być kroksy. Ale takie coś, patrz, gdyby były w takiej kolorystyce, takie różne, wiesz, o co chodzi? To by było idealne. Zakup ma być do czterystu dwudziestu złotych. Szpilki, no to też ewidentnie nie są, nie? Jakby nie było, no koło szpilek to nawet nie leżało. Nawet jakbym chciał znaleźć jakieś naprawdę klapki za czterysta, to ja myślę, że będzie ciężko. O stary, kurde, są to kroksy. Najgorsze jest to, że chyba kolorystykę muszę ominąć, bo raczej nie starczyłoby im klocków. No jakbym miał podciągnąć, no to tutaj góra biała, czerwony dodatek, przypięty ludzik na górze. No tutaj patrzcie, góra biała, czerwony dodatek i taki przypięty ludzik na górze. Na razie najbardziej mnie to przekonuje ze wszystkiego chyba. Mamy alejkę klapków, które przypominają najbardziej tak... O, patrz! Zobacz, są turbokolorowe, nie są w jednej kolorystyce. No to co prawda czerwony i niebieski, my mamy mało niebieskiego, chociaż jest czerwony, niebieski. Czerwony, niebieski! Widzisz to, fitu? I patrz to, stary, tu jest gościu na górze. Co prawda nie ma konia, ale jest w podobnej pozycji. Stary! No co prawda drugi klapek się nie zgadza, no ale lepiej nie będzie. Musicie ocenić razem ze mną w komentarzu, piszecie klapki i na przykład siedem na dziesięć. A jak uważacie, że to dobry wybór, no to dziesięć na dziesięć, nie? Ile te klapki kosztują? sześćdziesiąt złotych? Już przepalił budżet, miał czterysta dwadzieścia złotych, mógł wybrać coś w sklepie odzieżowym, mogli taką wielką kurtkę na przykład zimową zbudować. Rozumiecie, widzowie, a zbudowali klapki? No niestety, no, zakup jest nie za kwotę, tylko do kwoty i mówiłem to wielokrotnie, więc no, klapki są za sześć. A drugim naszym zakupem jest to coś. Budżet pięćdziesiąt złotych. Nie ukrywam, że pole do Interpretacji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mogę kupić w sklepie odzieżowym. Dla mnie to jednocześnie jest krzesło, jednocześnie to jest jakaś wyścigówka, bo Zygzak McQueen ma duży spoiler, przednią szybę.
Balkonik do chodzenia.
Balkonik do chodzenia. I w ogóle dlaczego oni wszędzie umieszczali ludziki? O co chodzi z tymi ludzikami? Chociaż nie ukrywam, że to nawet sprytne, bo to zostawia naprawdę duże pole do interpretacji. Mogę jej kupić koszulkę z Zygzaka McQueen. Mogę jej kupić, stary, zobacz, garnitur lub e, krawat, albo coś z kapturem po prostu, lub torebkę. Ewentualnie to jeszcze wygląda, jakby to był na dole kosz na pranie i ktoś napchał pranie po prostu i nie zmieściło się, wiesz o co chodzi? I mini Mike po prostu w środku. Kupiłbym jej to, zbudowałaby kubek, ucieszyłaby się na pewno, bo Julka uwielbia takie kubki. Musimy kupić możliwie najdziwniejszą rzecz, jaka po prostu tu jest. Coś mniej więcej z tej półki. Szczerze, czerwony na górze, żółty gdzieś tutaj, zielony gdzieś tutaj, wiesz o co chodzi. Taki miszmasz, tylko nie wiem, czy to się mieści w kwocie. czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć! To jest na razie mój top wybór, realnie, szczerze mówiąc. No nie jest to też jakoś wybitnie podobne, przyznaję się bez bicia. Przysięgam, że to jest na razie najlepsza rzecz, jaką znalazłem w sklepie odzieżowym. Ciesz się, że my jesteśmy w T K Maxie, bo w H and M nie byłoby takich rzeczy, bo tam nie ma takich rzeczy, po prostu tam są tylko odzież. Ale muszę wpisać, bo jeżeli T K Maxx nie jest... To nie jest tak, że ja chcę dopiec Julii czy coś, bo broń Boże. Ale wpadłem na takie coś, żeby rzucić teraz tym o ziemię i wtedy by było maksymalnie podobne. W takim układzie kupujemy klapki i kupujemy to w sklepie odzieżowym dla Ostrego i dla Julki. Nie mogę się doczekać reakcji właśnie moich przyjaciół na te wszystkie zakupy, które im zrobię. Ze wszystkimi zakupami pójdę do nich później, będę wykładał Lego i mówił, e, dobra, no to uważam, że to było to. I zobaczymy, jak będą reagować na to. Moi drodzy, znajdujemy się przed Empikiem, gdzie mam do kupienia dwie rzeczy. Mamy generalnie ludzika figurkę. To na razie na pierwszy rzut oka mi przypomina właśnie jakąś figurkę, a to bukiet kwiatów. No, no widać to ewidentnie kwiatka, no wiesz o co chodzi. To jest w ogóle choć trochę podobne. Nie powiedziałbym. Trzeba szukać dalej. Tutaj są jakieś takie przeróżne rzeczy, jak na przykład super dziadek, no, ale to ewidentnie nie przypomina, nie przypomina naszego przedmiotu zbudowanego. O, moja mama by się ucieszyła z takiej kuli, ona zbiera takie wodne kule. Czyżby to mogła być gitara? Jakbym to wziął i obrócił? Nie wygląda jak gitara? Zobacz, tu normalnie grasz, tutaj klikasz struny. To nie jest gitara, wiem przecież, że to nie jest gitara, ale no całkiem podobne do gitary, jakby się uprzeć. Tam są klocki. Ktoś z Lego zbudował Lego. No nie jest to dokładnie to, no ale będę szczery, ja tu ewidentnie widzę kwiatka. Uuu, jaki Spider-Man! Ej, ewidentnie to jest to. Muszę to kupić, ewidentnie to jest to, stary. Jak ktoś ma pięć stów, no to lepiej wziąć to generalnie, no bo to więcej będzie kosztowało. O właśnie, dwieście pięćdziesiąt, no to już wykorzystajmy ten budżet. Niech coś mają. Jak już coś kupować, to z takim, wiecie, z rozmachem. Bierzemy kwiatki i gitarę, bo nie jestem pewny, będą musieli zdecydować, co jest bardziej podobne. Ale w Empiku to nie koniec, za chwilkę po to wrócę, bo mamy jeszcze to. Za dwieście pięćdziesiąt złotych jest to figurka. Traktuję to jako figurkę, no bo jest ludzik dołączony z boku też, oczywiście. Ma dwa różne kolorowe buty, więc albo pozwolę sobie wybrać dwa kolorowe, albo po prostu w jedną kolorystykę pójdę. Stary, no jest, jest słabo, ale są fajne pokebole. Traktuję tego ludzika nie jako ludzika, tylko jako figurkę, wiesz o co chodzi? Który jest związana z ogniem, no bo doczepił mi tu ktoś strażaka z boku. No i najbardziej figurka związana z ogniem, no to jest na razie Charmander. Lepszego połączenia na razie nie mam, no możemy szukać. Albo...
Charizard. Po długich poszukiwaniach zdecydowałem, że to będzie najlepsze. Wiecie dlaczego? Bo przypomina po prostu ludzika. Statuetka, statuetka jak najbardziej. E, co prawda ominiemy sobie ten zestaw ognia, no bo, bo nie wiem, co z tym zrobić tak naprawdę. Ja idę z moimi rzeczami do kasy, a jeżeli chodzi o to, no to nie chciałbym też, żeby nikt został tak potraktowany z budżetu, no bo tak jak klapki uważam, że udało mi się kupić, no ciężko by było kupić jeszcze droższe klapki tak naprawdę, no bo te były w sklepie odzieżowym, więc ewentualnie resztę kwoty po prostu dam w gotówce. Nie chcę, żeby ktokolwiek był pokrzywdzony, że na przykład tu wykorzystałem budżet albo ktoś miał droższy prezent, ktoś inny. Mimo wszystko jak wylosowali kwoty. I znajdujemy się przy ostatnim sklepie, tym razem sklep elektroniczny i uważam, że dla Justka zasługuje Justek po prostu na największe brawa od was widzowie w komentarzach, bo zbudował coś ewidentnie, co będzie dla mnie najprostszym zakupem, bo będzie to klawiatura. To ewidentnie od razu widać, chodź patrz. Są strzałki, jest klawiatura numeryczna, jest escape wyróżniony po lewej stronie, jest wielka spacja, dał te takie klipsy od klawiatury, wiesz, co się otwiera z tyłu. No naprawdę uważam, że najbardziej zasługuje na wielkie brawa. Piszcie Top G Justek, bo ułatwił mi masakrycznie robotę, a poza tym ma dwieście sześćdziesiąt złotych budżetu na klawiaturę, więc uważam, że można znaleźć naprawdę fajną klawiaturę. Znaleźliśmy klawiaturki do dwustu sześćdziesięciu złotych najpierw. Jest coś za sto pięćdziesiąt dziewięć, wolałbym znaleźć droższą. Czy jest podobna? Ta ma niebieskie strzałki, ta ma pomarańczowe strzałki, więc no nie do końca. Sprawdźmy tą, no ale siedemdziesiąt pięć to szkoda. No ale ta ma niebieskie strzałki. Widzisz to? Niebieskie strzałki, tak samo jak tutaj jest dużo kolorów, tak samo tutaj jest dużo kolorów. No na razie najbardziej podobna, co by nie było najbardziej podobna. Możemy zobaczyć jeszcze tą. Nie ma strzałek. Ty, ta klawiatura nie ma strzałek, to nie bierzemy jej, bo ona nie jest podobna do naszej klawiatury, która strzałki ma. Tą klawiaturę, którą zbudował Justek, chyba moim zdaniem przypomina ta. Tu są niebieskie strzałki, no co prawda one są czarne, ale z niebieskim takim akcentem, te są niebieskie. Tu jest dużo kolorów, no tu jest dużo kolorów, wiesz o co chodzi. Co prawda ona jest czarna w podstawie, nasza jest tylko lekko czarna, szaro-biała, no ale to nic. No ale jest najbardziej podobna. No ale szkoda by mi było kupować tamtą, szczerze mówiąc. No ta chyba będzie lepsza, lepiej kupić na duże jakieś hot swap soki. Też jest kolorków, też jest dużo kolorków. No tutaj takie lekko niebieskie te przyciski też są, jakbym naciągnął, wiecie o co chodzi. Nie będę kupował im takich prezentów, wiecie, samych zepsutych, nie? No to ta klawiatura kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych, a ta Genesiska biała kosztuje dwieście czterdzieści. No już tak ma dwieście sześćdziesiąt złotych budżetu, więc wezmę po prostu tą. No wiem, że może być mniej podobna widzowie, no ale chyba rozumiecie o co chodzi. Lepiej, żebym miał lepszy produkt niż gorszy, tym bardziej, że wylosował lepszą cenę. Dobra, ja idę to kupić widzowie i widzimy się za chwilę.
Po zakupach przyszedł czas na pokazanie moim przyjaciołom, które rzeczy im kupiłem.
Ja na początku nie będę ukrywał, że miałem z tym duży problem, żeby odgadnąć, co to jest. Ostry, wiem, że to jest twoje.
Czyli jak, jak Okej, okej.
On był przy tym, jak losowaliśmy.
No, ale to mega, mega to jest przecież czytelne, no co wy? I to na odwrót jest, to tak jest, tak jest, tak jest.
Ja nie, ja nie wiem, co to jest.
Skupcie się, skupcie się, popatrzcie, skupcie się.
A jaki jest sklep? Czekaj.
Odzieżowy.
Odzieżowy, to było chyba ile pieniędzy?
dwieście pięćdziesiąt, nie, albo
dwieście pięćdziesiąt.
Nie, albo pięćset chyba.
czterysta.
No, czterysta chyba miał.
Tylko bardzo ciężko było ogółem znaleźć do...
Kapcie?
Skupcie się, co to jest?
Kapcie?
No! Klapki!
Klapki!
No!
Ciężko było znaleźć tak kolorystycznie klapki, ale znalazłem kolorystycznie klapki w tej wersji. No ja nie zinterpretowałem tego lewa prawa, tylko znalazłem je nawet z ludzikiem.
Nie, naprawdę?
Co? Czy tak będziecie ludzik wystawał?
Nie, naprawdę?
Co?
Nie do końca z ludzikiem, no ale to jedyna wersja kolorystyczna, jaką byłem w stanie dźwignąć oraz jest ludzik.
No jest ludzik.
A, tylko było. Ale ładne!
Ej, be... ty Beverly Hills?
Polo Club?
Ty, ale to drogie!
A ile to kosztowały takie klapki?
No nie, no nie były dużo mniejsze niż twój budżet, niestety straciłeś na tym, bo oczywiście kupowałem do kwoty, którą mieliście.
Aha.
Nie byłem w stanie znaleźć nic bardziej podobnego, stary, niż to.
Ale to trochę wygląda jak klapki takiego Tommy Hilfiger, Trochę,
Przysięgam.
Trochę tak, trochę.
trochę czuję się tak fancy, tak szczerze, tak troszkę się czuję. Ja po prostu mam y, klapków, wiecie, wszystkie mam rodzaje, one są nawet takie jakieś randomowe klapki, więc ja jakby par klapek mam
Takie klapki.
Widzisz?
tyle, że nigdy mi nie zabraknie. Ja tylko na koniec dodam, że dziękuję bardzo, Czajnik, że mi to kupiłeś. Nie żebym się cieszył z tego, ale dziękuję.
Drugie Lego.
<laughs>
Moje!
To był bodajże sklep odzieżowy.
Spróbujcie zgadnąć, co to jest.
No ale nie, no sklep odzieżowy, tak?
Sklep odzieżowy za ile pieniędzy, bo nie pamiętam?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
Ja wiem, że układałem to z Julką i nie pamiętam, co to symbolizowało.
Ja byłem przy nagraniach, bo byłem akurat operatorem, jak to było układane i wiem, co to jest, ale no mogę się założyć o dziesięć tysięcy złotych, że nie zgadniecie, co to jest.
Torebka?
Żeby się dowiedzieć, co to jest, naprawdę to wy musicie obejrzeć ten odcinek wcześniej, jak Julka to składała, nie?
I przekminiała to, no.
No bo to jest, to jest takie przekminięcie.
To ja nie, ja nie wiem, co to jest.
Dla mnie generalnie to był jednocześnie fotel, nie wiedziałem, jak w sklepie odzieżowym być kupiony.
No.
Jednocześnie myślałem, że Julce chodzi po prostu o coś z kapturem. Na sam koniec pomyślałem, że po prostu chce coś z merchu Zygzaka McQueena. Bo ewentualnie, no ewidentnie mam Zygzak McQueen tutaj.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę!
A w ostateczności możliwe, że chodziło o jakąś torebkę. Ja generalnie coś, co najbardziej realnie przypominało mi tą kolorową budowlę związaną kompletnie ze wszystkim.
Jakiś fotel pewnie, nie? Krzesło, fotel.
Jedną jedyną rzecz, którą znalazłem w budżecie pięćdziesiąt złotych. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Szacun.
Ej, to równo, to równo, no.
Znalazłem w budżecie to dziwne coś. To moim zdaniem jest równie dziwne, jak i ta budowla.
Ej, no bez kitu! To jest to! Ej, bez kitu!
To!
Ty to kupiłeś w odzieżowym?
Ej, właśnie, jak to jest?
I paradoksalnie kupiłem to w odzieżowym.
Tak?
No.
W sensie ja to przyjmę bardzo.
Nie, ja to, w sensie ja to przyjmę.
To ja mogę wytłumaczyć.
Dawaj, wytłumacz, o co chodziło.
Witryna sklepowa. Dlatego jest dziewięć pięć, bo róż- sklepy różnie się nazywają. Ta pani...
Na, na przykład dziewięć pięć się nie nazywa żaden akurat, ale po prostu to jest przykład, że różne są nazwy.
Ale jest taki Forever dwadzieścia jeden i ma liczbę.
Mhm.
Albo jest na przykład cztery F. Tu chodzi o to, że jest taka stylizacja w witrynie.
Mhm.
Ale główną rzeczą, którą chciałam, to jest kapturek na włosy, który też ma Wera. Nie zrozumiałeś, stary.
Nie zrozumiałeś, debilu, ty.
Boże, w życiu bym się nie skapnęła, Jola, że chodzi o kaptur.
Jak mogłeś? Jak mogłeś nie zrozumieć?
Chciałam kapturek.
W sensie powiem szczerze, że gdybym widział taki kaptur, to niewykluczone, żebym z niego skorzystał, no bo to...
I dobrze myślałeś, bo na początku powiedziałeś, że coś chodzi, może jakiś kapelusz czy coś na głowę. I tak, o to mi chodziło, ale to też przyjmę. To jest
To jest tak, jak nie powiedzieć, że ci się nie podoba, nie? I że, że jesteś zła, też przyjmę
Tak, tak.
Ej, a słuchajcie, wiecie co jest najlepsze?
to.
Że ja szedłem z tym, stało się coś takiego z tą budowlą. Ja mam nadzieję, że nie będziesz zła, bo to już się raz naprawiliśmy. Idę, idę i stało się, o Jezu! I mi się rozleciało na cały sklep, nie? I ja tak to trzymam w ręku. Widzę to, widzę to. Wiecie, o co chodzi? Byłoby bardziej podobne.
Trochę mi to nie pasuje do mojego mieszkania, ale jak tak postawię w szafie, cofnę się tak trochę.
Jak tak to postawisz w garażu,
Zamkniesz szafę!
weźmiesz rozpęd i rozpędzisz się i to kopniesz.
Ale fajne, bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Szacunek.
Julka, to jest dobry tekst. Jak dostajesz prezent na święta od kogoś, ci się nie podoba, przyjmę to. <laughs>
Dobra, słuchajcie. Kolejna rzecz, Empik, dwieście pięćdziesiąt złotych. Jeżeli dobrze zapamiętałem, to budowała to Wera, dlatego mam naszykowany prezent.
Nie, ja tego nie budowałam.
Los, co to jest?
Co to jest? To wygląda jak zbroja jakaś.
Nie Wera to budowała?
Nie.
Nie ty to budowałeś?
No bo byliśmy...
Co się stało?
Widzicie, taki z niego chłopak.
Ale przecież...
Pomyliłem kwoty po prostu! W każdym razie, co to jest, waszym zdaniem?
No moim zdaniem to jest zbroja.
Ja wiem, co to jest.
Ja patrzyłem na to przez pryzmat tego, że budowała to Wera.
To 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 strach na wróble. Nie wiem, ale nie, nie wiem dlaczego, nie wiem, tak po prostu mi przyszło do głowy.
A dlaczego Wera by chciała mieć strach na wróble?
Ja ogółem interpretując to miałem tak, jakąkolwiek figurkę, najlepiej z Lego, być może związaną z ogniem, bo tu jest strażak. Myślałem, żeby z tego zrobić na przykład Charmandera albo coś w tym stylu.
O, fajne, no.
Ale to nie ty budowałeś.
No nie.
Kinia, co miałeś jego na myśli?
Lego.
Po prostu Lego.
Tak.
Z Lego zbudowałaś Lego.
Nie, Wera tego nie budowała, Kinga to budowała.
Przepraszam, Kinga, on na pewno coś da bekowego jak dla mnie, nie?
Kinga to budowała.
Tak! Tak! Tak myślałem! Jeszcze z napisem Super Babcia!
Kinga.
Nie!
No i nie zrobiłem rzeczu!
Ale no. Nie jest babcią!
Słuchajcie, no zepsułem bardzo. Ja myślałem, że Kinia zbudowała to. I to wiedziałem ewidentnie, o co chodzi, że to jest kwiatek z Lego. No ale zrobiłem żart, że jednocześnie wygląda to jak gitara. Wygląda to jak gitara.
Czajnik, czy ty rozumiesz sens tego filmu, że ty sobie nie psujesz tych rzeczy, które my zbudowaliśmy i nie dorabiasz?
Ty kupujesz nam to, co my zbudujemy!
Czy zgadujecie, czy nie, co to było?
Co?
Nie, co to było?
Nie, nie wiem.
A to nie jest gitara?
Nie!
To jest gitara!
To jest nie w tą stronę, to jest sztaluga i Kinia mi pomogła na to wpaść, bo wylosowałam Empik i nie wiedziałam za bardzo, co chcę.
Ej, no to tak szczerze, czajnik odwaliłeś.
I sztaluga to miała być.
Widziałem tu jeszcze kwiatka, więc tutaj pomyślałem, że jak Kinia to zbudowała, to że Kinia teraz kocha Lego, bo składamy Lego. I generalnie, że chce kwiatki z Lego. Kupiłem Kini coś takiego, ale ostatecznie to Wera zbudowała. To jest niesamowite!
Dobra, to ja mam tylko ostatnie pytanie. Ja miałem budżet czterysta dwadzieścia złotych, a te klapki kosztowały pięćdziesiąt dziewięć.
No dlatego kupowałem do budżetu.
Szacunek!
No nie no, a...
To ile to kosztowało?
Szacunek!
No to kosztowało czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Możemy następnym razem zrobić tak, żeby ktoś inny zgadywał?
Możemy.
Krzysiu zbudował najlepszą budowlę.
Co? Bo ja umiem budować po prostu. Wy nie umiecie budować. Co Co to jest?
To jest jakiś labirynt. Labirynt dla szczura takiego jest przychodzi.
Tak, labirynt dla szczura to przyjrzyj się.
Klawiatura.
Sklep, brawo.
Stary, no patrz, spacja, enter, A W S D, no.
Ej, faktycznie, faktycznie, klawiatura, no.
To jest tak trafione, że to, jak spojrzałem na to i słyszę sklep, sklep elektroniczny.
Na to nie trzeba patrzeć, stary, patrz. Klawiatura! No klawiatura!
I szukałeś klawiatury w tym kolorze, tak? W tych kolorach szukałeś klawiatury.
Tak. A żebyś wiedział, pokazywałem droższe klapki, nie denerwuj mnie, tylko nie wyglądały jak te, które zbudowałeś. Rozumiesz?
Ale kolor miał... Ty widziałeś te Lego, które tam było?
Nawet nie szło, stary, tego naciągnąć, żeby ci podciągnąć droższe klapki pod to.
Kurna, ten kolor nie miał znaczenia.
Ale ten napis można przerobić jak coś. Na przykład super kinia.
Tak.
Chcesz postawić tam tej, w tej swojej szafie?
C i A i będzie baba.
Ona, ona stary świeci i patrz.
Mhm.
Ona jest taka malutka.
U Justka nawet wybrałem biały kolor specjalnie.
Ej, nie pasuje.
Pasuje, bo masz białe tło.
Mega ładna.
Nie, fajna ta klawiatura, fajna jest.
I ma to.
I patrzcie, i byłem w stanie naciągnąć. Justek miał masę różnych kolorów i ona świeci w różnych kolorach i miał generalnie białe tło tutaj
No.
Jest białe tło.
zbudowane, więc wziąłem białe tło.
Fajne, bardzo ładne.
Szacunek.
Można?
Zadowolony?
Tak.
To przynajmniej ktoś jest zadowolony, nie? <laughs> Ja na przykład nie, ja nieironicznie będę chodził w tych klapkach Beverly Polo Hills.
Wiemy, i to pewnie parę lat.
I to tak, tak, ja nie będę chodził.
Pewnie całe życie. Ej, musisz!
Tak, ja wręcz, wręcz już, już wymieniam już te klapki.
Julka dostała.
Naprawdę? Nie.
Tak.
Jezu, Daniel!
Tym plastikiem.
Odbił, odbił.
Przepraszam.
Mu...
Przepraszam, Jezu, przepraszam, ja nie chciałem. Już mam te klapki, o cyk. Ja już nie chodzę dzisiaj cały dzień.
Chyba straciłam wzrok, czy mogę jeszcze raz zbudować Lego?
Dzisiaj to by było na tyle, widzowie. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić filmów, które są codziennie o piętnastej.
piętnaście. Widzimy się jutro.
Pa!